Siema! Zaczynamy z tej strony Majuubi, a zapraszam was na kolejny odcinek Cyberpunk 2077. Jesteśmy właśnie w centrum zarządzania całym tym syfem. Tutaj jest Netrunner, który jeszcze jakiś czas temu nawet dychał, ale może uda nam się jeszcze obciąć jej głowę. Nope, tutaj ta misja nie zda niczego. Tu jeszcze jest Oda, którego w sumie... Który? Wow! Ziomeczku! Udało się go jeszcze podpalić? Dobra. Wytrzymałość nam spadła do zera, więc chyba ten ostatni cios zawsze nam podpala. Tak mi się wydaje. Ale teraz czas przejść do platformy. Zobaczmy, co Takemura dla nas tam szykuje. Czy mu się uda nam skoczyć na tą platformę?
Okej, udało się.
Myślę, że tak.
Jestem w systemie.
Znaczy ja to wiem, że tak, że mu się uda, ale to co się odwali, to będzie naprawdę grubo.
Hanako jest w środku. Chyba chce do kogoś zadzwonić.
Spróbuj podsłuchać.
No nie, on w sumie schodzi ze schodów, nie?
Tylko nie zapomnij wyłączyć systemu alarmowego. Wtedy wchodzę.
Co jest? Jak mam wracać do kryjówki?
危険だと警告されたの。
Wyłącz zabezpieczenia.
小田とも連絡が取れないし、何か変だわ。
パレードを中止すれば弱さを露呈したと思われる。
弱さ？誰の？あなたの。
俺たちだ。
私が参加したのはあくまでもお父様を追悼するため。操り人形になるためじゃないわ。
この見せ物ではみんなに役割がある。美智子は文句を言ってないぞ。だがお前が言うなら中止してもいい。全部やめだ。
No na pewno.
お前の安全が第 一だからな。
Typ chce po prostu przejąć całą Arasakę, nie? Z jego gangiem mu nie wyszło, więc teraz próbuje działać od środka.
兄さん、やり終えましょう。
W ogóle, ale ma paluchy śmieszne.
あ り がとう、花子。せっかくの式典だ。やり終えなければ悔いが残る。
Takemura, systemy zablokowane. Teraz albo nigdy.
Dawaj, wchodzisz, ziom.
お父様。
Patrzcie, on tam wyjdzie tak śmiesznie spod tych schodów. <laughs> Kurde, to jest wariat.
花子様、お許しを。
あなたは。
どうか話だけでもお聞きください。三郎様はこれが俺にできる最後のご奉仕なのです。
父のことを口にしないで。
三郎様の死について真実を明かすことが。花子様、無礼を働きたくありません。しかし。
Ja pierdzie.
Uciekaj, Vi!
<laughs> Dobra, spadamy.
Kurwa, kurwa!
Co on odwalił, nie?
Zastrzelił ją?
Cokolwiek zrobił, teraz dopiero mamy przejebane.
Uj, uj, uj.
Wiedziałem, że nie można mu ufać. Miałeś go przecież trzymać na krótkiej smyczy.
Dobra. My uciekamy, nie przejmujemy się tutaj niczym za bardzo. Bęk. <laughs> Hehehe, kurczę, patrzcie, jaki ze mnie parkurowiec. Dobra, windą, windą na dół, windą na dół. Na dół, na dół, na dół, na ulicę. Dobra, potnijmy od razu te drzwi. Nie wiem po co, ale możemy je pociąć. Takemura, Boże, ziom.
Vi, jesteś bezpieczna?
Tak.
Chwilowo tak. Coś ty kurwa odwalił.
Nie ma czasu na wyjaśnienia, musimy się spotkać.
Bęk.
Gdzie jesteś?
Bęk.
Pustostan przy Vine Street. Drugie piętro, mieszkanie 303.
Ty szybki jest, co on tą platformą tam poleciał, czy ja?
Zapukaj 4 razy.
4 razy, okej.
Pośpiesz się.
W porządku?
Mój motorek.
Wchodzimy na wizję.
Tutaj jest, okej, tam, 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 tam.
3, 2, 1.
Ej, gościu.
Z tej strony Jillian Jordan. Nadajemy na żywo z Japantown.
O, Jiren Jordan, czy to nie jest ta laska, która ciągle gada w tych wiadomościach?
W trakcie parady.
No cóż, porwaliśmy Hanako-sama, znaczy nie my, tylko Takemura miał jej powiedzieć po prostu: ej, twój brat zabił twojego ojca, więc w sumie słaba akcja. Ale nie. On miał lepszy plan, dlatego użył paralizatora na w sumie głowie, całej Arasaki. Także super, good job man, good job. Nie jest z niego dobry dyplomata, ale już porywacz, kurde, jak najbardziej, nie? Nas porwał, ją porwał, typ chodzi i po prostu wszystkich porywa. Jeszcze mnie ciekawi, co w poprzednim odcinku miało miejsce, że ona nie lubi zostawiać, jako że my nie lubimy zostawiać za sobą niepotrzebnych, wiecie, części, w sumie zwłok, bo te zwłoki lubią się potem mścić, przyjść i odrąbać nam łeb. I on powiedział, hehe, zapamiętam to sobie. Czy on teraz będzie chciał się w pewnym sensie zemścić na nas? Czy to jest pustostan? To jest cholerny pustostan. To ja to biorę za grosze, kupuję. Dobra, gdzie jesteś, typie? Bum, schodkami do góry, schodkami do góry. Siemanko. Siemanko, siemanko. Bęk. O kurwa. Odejdź od drzwi. Ja cię sunę, wiedziałem, że to tak skończę, nie wiedziałem, że od razu mi to wyskoczy, myślałem, że mi wyskoczy, wiecie, żeby wejść w interakcję, a nie żeby od razu kliknąć, ile razy mam zapukać. Okej, do którego momentu mnie cofnie? Mam nadzieję, że do wejścia na klatkę. Nawet nie jestem pewien, ale chyba poprzednio zrobiłem to samo, że ja tam po prostu wbiegłem. Że ja tam po prostu wbiegłem i kliknąłem i tak się to też skończyło. Nara. Dobra, teraz parkowanie wyszło o wiele lepiej niż przed sekundą. Dobra, teraz podbijamy do drzwi i wybieramy opcję, ile razy zapukać, a nie klikamy byle co. Mieszkanie 303. Hop, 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 okej.
W porządku. Wchodź szybko. Bałem się, że cię dopadli.
Dobra.
Zapytam raz jeszcze. Coś ty odjebał!
Coś ty odwalił, no.
Środek nasenny. Próbowała uruchomić swój lokalizator.
Tak, elektryczny.
Nie miałem wyboru. Zaproponowałem jej herbatę.
O.
Porwałeś Hanako Arasakę i zaproponowałeś jej herbatę?
Świetny ruch, ziom.
Tak, bo odmówiła.
<laughs> Aż dziwne, nie?
Mów całą prawdę o Yorinobu. Nie kombinuj, rozumiesz? Po prostu przedstaw swoje warunki.
Siema.
Może tobie się uda.
Już mogę? Cześć, możemy porozmawiać? Ładne nogi.
Proszę, wysłuchaj, co ma ci do powiedzenia.
I coś przewinąłem, Boże. Przepraszam za te warunki.
Wybacz, proszę, te fatalne warunki. Nie mieliśmy wyboru.
Mieliśmy, tylko że kogoś poniosło.
Tak. Już to słyszałam.
Twój brat to morderca. Widziałam na własne oczy, jak udusił twojego ojca.
Z grubej rury.
Jesteś szalona, jeśli sądzisz, że będę tego słuchać.
Wiem, że trudno w coś takiego uwierzyć. Ale wiem też, że jesteś osobą godną zaufania. Dlatego chcę złożyć ofertę.
Ty? Ofertę?
Biochip, który twój brat próbował sprzedać Netwatchowi, znajduje się teraz w mojej głowie.
O, patrzcie, Johnny się pojawił.
Ta technologia uratowała mi życie. Ale teraz mnie zabija. Jeden z waszych konstruktów nadpisuje się na moją świadomość. Muszę przerwać ten proces. Wiem, że masz możliwości, żeby mi pomóc.
Hanako-sama, V jest żywym dowodem zbrodni, której dopuścił się twój brat.
Ej, możecie mi wejść w głowę i po prostu ściągnąć sobie, wiecie, ten filmik z tego, jak twój brat zabija, nie?
Możemy udowodnić każde jej słowo, jeśli tylko pomożesz jej z tym biochipem.
Czy to się nie zapisuje?
Hanako-sama?
On się szykuje, jakby miał ją za chwilę, wiecie, przywalić. No, coś się stanie?
Słyszałaś?
Ta, goście z karabinami.
Sprawdź to.
Och, mam złe przeczucia.
No jasne, i strzelają w ogóle wywalone. Wróć do Takemura. What the hell? O ziom. Ten co się... Ty, Takemura tam w ogóle się wyłączył. Koniec, zero reakcji. Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. O, Johnny.
Ostatnia szansa, żeby stąd wypierdalać!
Co z Takemurą? Został tam!
Pieprzyć Takemurę.
Jest już trupem! Nie chcesz do niego dołączyć!
Wstawaj. On tam został, on tam sobie stał. Najzwyczajniej w świecie. Oni wpadli przez okno, a on sobie stał. Nic sobie z tego nie robią.
Uważaj, słyszę ich, są w korytarzu.
Kurde. Hehe. Tam jest Netrunner. O kurwa. O nie, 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 nie. Gościu, wypadł mi stąd. Już. Tam był gdzieś Netrunner.
Dobra, gość.
Trafiłem cel!
Masz mój miecz zagłady. Elo. Co jest?
Strzelajcie!
Oj. Ja wiem, że gdzieś to jest niedaleko Netrunner. I to jest chyba nawet Netrunner. <laughs> Haha, tyle w temacie netrunningu. Netrunneringu? Dobra, gościu, wystarczy. To był chyba ten Netrunner. A dajcie mi. Ej. Co ty, gościu? Co ty? Ty z moim mieczem chcesz walczyć? Tam jest następny. Typie. Naprawdę. Naprawdę. Żeś założył zbroję i myślisz, że jesteś panem teraz wszechświata? Możemy sobie pograć w jakąś gierkę? Chyba nie bardzo. Ej, bo mi się kończy życie. Oj. Dobra, chodź tutaj. Ty też. Ta Arasaka w sumie słaba całkiem jest. No.
Zwiększyć presję!
Zwiększyć presję? Ja już jestem pod dość wysoką presją. A jakie macie rzeczy fajne do podniesienia?
O, co się...
Oj, oj, oj. A tu ich nie ma, tak?
Nawet nie próbuj odpływać, nie teraz. Dalej, spierdalamy z miasta!
Dobra, gdzie jest mój motor? Akcja zablokowana. No i co teraz? Czy ja już jestem jakoby po ucieczce, czy co? Okej. Okej.
Myślisz, że te tanie przydrożne motele budują specjalnie dla takich jak my? Zjebana klimatyzacja, zużyte igły pod materacem, zapchany kibel.
<laughs> Ma to sens.
Serio, rozejrzyj się. Kto tutaj nocuje? Jesteśmy kilka kilometrów od Night City. Jeśli ktoś wyjeżdża z miasta, to jedzie przed siebie. Jeśli ktoś wjeżdża do miasta, to śpi kurwa w mieście. Po chuj komuś motel pośrodku niczego. Powiem ci, kto tutaj nocuje.
A zostawmy, zobaczmy.
Pierdoleni przegrańcy.
O.
Pierdoleni przegrańcy. Myślałam, że mamy przesrane, kiedy Takemura porwał Hanako.
To właśnie się dzieje, kiedy zaczynasz mieszać się w sprawy korporacji. Myślisz, że wdepnęłaś w gówno, a tak naprawdę wpadłaś do szamba. <laughs> Jeśli ktoś zapuka do drzwi, wal bez ostrzeżenia. Nie mam zamiaru skończyć jak Takemura. Słyszysz?
Ktoś idzie.
Samochód.
Tu, o tej porze? Kurwa. Jedna osoba. Trzymaj palec na spuście.
Trzymamy. Pewnie. No, Johnny. Czekamy na cień, czy jak? Okej, jest cień.
Ani słowa.
Mam wiadomość adresowaną do
No, Johnny, co myślisz? Otwierać czy nie?
Nie podchodź do drzwi.
Wiem, że ktoś tam jest!
Śpisz? To pobudka!
No, Johnny? Co mam robić?
Wiem, że ktoś tam jest!
No nie, no chyba muszę otworzyć.
Śpisz?
Dobra.
Kto tam? Pytam, kto tam?
Nie będziemy tak rozmawiać. Proszę otworzyć.
Okej, już otwieram.
He, łatwo.
Wreszcie.
Dobra.
To na ścianie.
Jeb.
To krew.
Ta, odebrali im za to jedną gwiazdkę.
No.
Gdzie ta wiadomość?
Gdzie jest krew?
Przed tobą.
To? Siema.
Zaraz zaczniemy.
Co mamy zaczynać?
Rozmowę.
To lalka.
Albo proxy.
Jednak proxy. Nie. Papieroski śmierdzą, papieroski B.
Na początek ustalmy jedno. Wciąż sądzę, że jesteś szalona,
Hanako Arasaka?
ale nie mogę już dłużej się okłamywać. Wierzę ci.
Jej.
Przykro mi. Naprawdę. To musi być dla ciebie bolesne.
No brat ją zdradził, jakby to był pierwszy raz, nie?
Tak bardzo, że nie potrafiłam spojrzeć prawdzie w oczy.
I co chcesz zrobić z tą wiedzą?
Yorinobu zadał cios w samo serce korporacji. Muszę działać, dopóki ta rana jest świeża. A ty mi pomożesz. Jesteś świadkiem jego zbrodni.
Ale najpierw ty pomożesz mi.
Chyba nie wyraziłam się jasno. Muszę działać szybko.
Mnie też się śpieszy. Umieram. Mój trup będzie kiepskim świadkiem.
Rozumiem.
Muszę wiedzieć wszystko, co możesz mi powiedzieć o Mikoshi.
Mikoshi było jednym z flagowych projektów mojego ojca. To forteca danych z serwerami umieszczonymi na stacjach orbitalnych. Pomyśl o niej jak o bibliotece konstruktów osobowości.
Albo jak o więzieniu.
To tylko kwestia perspektywy. W każdym razie nie znajdziesz tam dla siebie ratunku. Nie bez szczegółowej wiedzy na temat biochipu i sposobu zgrywania konstruktów.
Zlokalizowałam waszą zgubę. Hellman próbował schować się pod skrzydłami Kang Tao. Pogadaliśmy. Twierdzi, że engram prędzej czy później mnie pożre. Tego procesu nie da się zatrzymać.
Zadziwiająco sceptyczne podejście, jak na człowieka nauki.
Przynajmniej zdobyłam od niego specyfikację biochipu, a na nim pełną dokumentację techniczną projektu.
Będzie przydatna. Nawet bardzo, skoro Hellman wciąż żyje. Skontaktuję się z nim i wytłumaczę, że z Arasaki nie odchodzi się tylnymi drzwiami.
Aha, dobra, czyli co?
O konstruktach wiem tyle, że jeden z nich mnie zabija. Nie wiem, w jaki sposób trafił na biochip i jak można go z niego usunąć.
Istnieje tylko jedna możliwość. Soul Killer, a raczej jego nowa, potężniejsza wersja. Musisz go zdobyć.
Ja? Przecież to technologia Arasaki.
Do której mój brat nie dopuszcza nawet najbliższych współpracowników.
Aha, czyli tylko on ma nagle do wszystkiego dostęp.
W tej kwestii mam związane ręce.
Ja pierdzielę.
To wszystko, co mamy.
O.
Co teraz?
Teraz wyślę ci mój prywatny numer. Skontaktuj się ze mną, jeśli uda ci się dowiedzieć czegoś na temat Soul Killera. I tylko wtedy. Od tego momentu obie musimy być bardzo ostrożne.
Okej, nara. Nawet się nie pożegnała, nie powiedziała cześć, żegnaj, cokolwiek, do zobaczenia. No.
No, to by było na tyle.
Elo. I co, ona nic nie pamięta?
Wiesz co?
No co jest, Johnny?
Co?
Chyba wolałbym się patrzę Arasaki.
Heh.
Ta. Z siepaczami przynajmniej już mieliśmy do czynienia. Ale to coś nowego.
Cieszę się, że rozumiesz. Właśnie weszliśmy na zajebiście cienki lód.
Dobra, a my na ten lód wstaniemy i sobie pójdziemy hen hen przed siebie. Mieszkanie numer 303.
Muszę przyznać, że co jest grane?
O Boże, znowu! Co jest? Boże, ale mamy zawał. Usiądź i zbierz siłę. Gra robi wszystko za mnie, nie? Metamorfozy.
To biochip?
Nie, trzeci miesiąc ciąży, dobra, biochip. Albo dajmy to.
Nie, trzeci miesiąc ciąży.
Żarty żartami, ale naprawdę źle wyglądasz.
Ja pierdolę.
To było serce.
O!
Posiedź tu chwilę i odpocznij, bo się przekręcisz. A mamy coś do zrobienia.
Bla, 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 muszę rozpierdolić Arasakę.
Oj tak.
Bla, bla, oddawaj kontrolę nad ciałem, żałosny złodzieju.
Faktycznie zmieniasz się we mnie.
Chyba masz rację.
Może masz rację.
Kłócimy się jak stare małżeństwo. Czas trochę odpuścić i zaufać sobie nawzajem.
Ale problem w tym, że dla ciebie cel uświęca środki. Sama nie wiem, dokąd zmierzam. Tam jakaś laska siedzi.
No
Dajmy to.
Nie wiem, dokąd zmierzam.
jak? Gotowa?
Kiedyś chciałam być najlepsza, przejść do legendy. Teraz staram się po prostu przeżyć.
Dopiero w obliczu śmierci widać, kto jakim jest człowiekiem. Dostałaś swoją szansę na zostanie kimś.
Może.
Jak to było, gdy umierałeś? Dajmy to.
A jak to było, gdy ty umierałeś?
Pewnie nie pamiętam.
Stałem na szczycie świata i nie wierzyłem w porażkę. Aż do końca. Dopiero teraz zaczyna do mnie docierać, że nie żyję.
Miałeś 50 lat, żeby sobie to poukładać.
W Mikoshi po prostu spałem. Byłem nieświadomy i nie miałem poczucia upływającego czasu. Mogli zrobić ze mną cokolwiek. Pamiętam tylko zimno, ciemność i strach. A może to była twoja śmierć?
No, tutaj ma rację, ciężko to określić.
No to już rozumiem, dlaczego tak nienawidzisz tego miejsca.
Ono nie powinno istnieć. Ze wszystkich krzywd, które korporacje wyrządzają światu, Mikoshi jest najgorsze. Wiesz dlaczego?
Wybierać prawo do śmierci.
Odbierają ci prawo do śmierci.
Tak samo jak pacjentom w szpitalu, podłączając ich do respiratora. Nie to jest najgorsze.
A co?
Najgorsze jest to, że mogą zmienić twoją tożsamość, a ty nawet nie będziesz wiedział, że stałeś się kimś innym. Korporacje zabrały nam cały świat, a teraz wyciągają ręce po nas samych.
Czas się zbierać.
Tak nie będziemy mu mówić.
Mamy sprawy do załatwienia.
Oj tak.
Chodźmy.
I to nawet więcej, niż nam się wydaje. Dobrze. Mamy 20 minut na liczniku, troszeczkę nam zleciało, podziało się kilka ciekawych rzeczy. W tym odcinku w sumie za dużo akcji nie było, pomimo tego, że Takemura sobie stał jak wryty na piętrze i kiedy uderzały w niego bomby. Wow, do you hate your mate? You meet, nie mate. Nieważne. Dobra, ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnych odcinkach. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję oraz komentarze. I do zobaczenia. Siema.